Dzień dobry, witam Państwa w piątym już odcinku Don't Lie to Me Argentina. Jest to podsumowanie działań prezydenta Argentyny Javiera Milei do dnia dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dlaczego warto obserwować Javiera Milei? Bo Milei może być autentycznym libertarianinem, który zmiażdży socjalizm i etatyzm. Albo Milei może być uwikłany w różne układy i jego reformy będą głównie pod publiczkę i nie zmienią istoty tego systemu. Materiał przygotowali, jak zwykle, korespondent PAFERE z miasta Pomyślnych Wiatrów, Paulo Carlos da Silva i Jan Kubań. Niewidzialna ręka rynku. Javier Milei to pierwszy prezydent zadeklarowany libertarianin w historii. Głowa państwa Argentyny w szaleńczym tempie wprowadza w swojej ojczyźnie reformy, o których marzą wolnościowcy na całym świecie. Po pierwszych wolnościowych reformach Mileiego ceny w Argentynie najpierw wzrosły. Gdy jednak deregulacje na rynku zaczęły działać, to zjawisko to zaczęło się odwracać i teraz na przykład spadają ceny wołowiny o dwadzieścia pięć procent w zaledwie tydzień. To jest właśnie ta niewidzialna ręka rynku. Otóż sprzedawcy chciwi, tak jak każdy z nas, podnoszą ceny, kiedy widzą, że jest popyt na dany towar. Ale podniesione ceny to jest sygnał dla innych sprzedawców, że warto rzucić dany towar na rynek. I tak zaczyna się konkurencja i dokładnie ten mechanizm działał w przypadku zaraz po transformacji ustrojowej w Polsce, transformacji od P R L u do trzeciej Rzeczypospolitej. W Argentynie rozpoczyna się proces usuwania szkodliwych dla gospodarki aktów prawnych. Na początek usunięto lub zmieniono trzydzieści pierwszych ustaw, między innymi o regulacji czynszów, o regulacji cen. Nie będzie regulacji czynszów, nie będzie regulacji cen. O zakazie prywatyzacji, o przedsiębiorstwach państwowych, o gruntach, o cukrowniach, o promocji przemysłu i handlu. Ponadto reforma systemu celnego, modernizacja kodeksu pracy, liberalizacja rynku win, wdrożenie polityki otwartego nieba, przekształcenie przedsiębiorstw państwowych w spółki akcyjne w celu ich prywatyzacji, zmiana kodeksu cywilnego w kierunku swobody umów, reforma systemu ubezpieczeń społecznych i służby zdrowia, zmiana w branży farmaceutycznej, wprowadzenie elektronicznych recept, likwidacja monopolu w branży turystycznej.
Tutaj taka uwaga, przekształcenie przedsiębiorstw państwowych w spółki akcyjne w celu ich prywatyzacji, ale również w celu pełnej kontroli, bo takie, tego typu spółki muszą podlegać pod yy, yy, regulacje, które mówią, jak one mają się rozliczać. I tutaj niczego nie będzie można odkryć. Międzynarodowe standardy, standardy rachunkowości. Właśnie tego typu spółki muszą spełniać te standardy, a jednym z nich jest właśnie pełna informacja na temat tego, jak działa dane przedsiębiorstwo. W kolejce czekają kolejne setki ustaw do skasowania lub do radykalnej zmiany. Teraz trzeci punkt, wyjaśnienie protestów. Protesty przeciwko reformom Milei wymagają wyjaśnienia. Są to akcje organizowane przez związki zawodowe, a więc tych, którzy tracą przywileje. W Argentynie dystrybucja zasiłków socjalnych i różnych benefitów odbywa się właśnie przez związki zawodowe. Mają one prawo odmówić wypłaty tych świadczeń, czyli proszę Państwa, ludzie, którzy są, podlegają pod te związki zawodowe, są po prostu na ich smyczy finansowej. Jeżeli Państwo nie wiedzą, co to znaczy, proszę sięgnąć do słownika fizyki życia. Hasło smycz finansowa. Mają, w związku z tym wracamy do związków zawodowych, mają one prawo odmówić wypłaty tych świadczeń, jeżeli członek związku nie wykonuje poleceń centrali związkowej, czyli na przykład nie bierze udziału w organizowanych przez dany związek protestach lub strajkach. Typowy mechanizm smyczy finansowej. W efekcie ludzie są zmuszeni do udziału w protestach. Najgorsze, że wymaga się przychodzenia na te protesty także całych rodzin, w tym kobiet i dzieci, co naraża ich na bezpośrednie zagrożenia. Milei postanowił przerwać ten ohydny szantaż, co lewicowi komentatorzy uznali za walkę z ludem. Okazuje się jednak, że to właśnie te quasi-mafijne organizacje związkowe walczą z ludźmi, wykorzystując szantaż wobec tych, którzy często są skrajnie uzależnieni od pomocy dystrybuowanej przez związki zawodowe. Planowana likwidacja socjalu oznacza koniec wszechwładzy kierownictw związków zawodowych. I to jest prawdziwa przyczyna protestów. Właśnie to, że przestaną ci, którzy sterują tymi związkami, być potrzebni. To przeciwko tej mafii Milei podejmuje działania policyjne, a nie przeciwko ludziom. Przy okazji tej sprawy warto również zastanowić się nad rolą związków zawodowych w Polsce. Czy czasem nie mamy u nas podobnego przypadku uprzywilejowanej kasty działaczy związkowych, którzy wykorzystują prawo pracy i status związków zawodowych do okradania Polaków i niszczenia efektywnej gospodarki.
Punkt czwarty. Korzenie zła. Argentyna to przykład problemów, jakie istnieją praktycznie w każdym kraju Ameryki Łacińskiej. Można wręcz powiedzieć, że jest to przegrany kontynent, rozumiany jako terytorium od El Paso aż po Ushuaia na ziemi ognistej. Wszędzie mamy te same problemy. Hunty, populizm, socjalizm, mafie, inflacja, niepewność prawa, w tym prawa własności, nielegalne wywłaszczenia i tak dalej i tak dalej. Dużą częścią regionu rządzą kartele narkotykowe, a ponadto wiele przewrotów politycznych i partyzantek było inspirowanych przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Region ma też ogromne problemy związane ze zróżnicowaniem etnicznym, rasowym i klasowym. W Kolumbii oficjalne, oficjalnie funkcjonują tak zwane estratos, które są odpowiednikiem indyjskich kast. Jest tylko kilka światełek w tunelu Ameryki Łacińskiej: Urugwaj, Chile i od niedawna Salwador. Ale nawet te przykłady to sukcesy słodko-gorzkie. Ich, ich efekty są niepewne, nietrwałe i jedynie cząstkowe. Oto kilka przykładów pokazujących podejście polityków Ameryki Łacińskiej do państwa i prawa. Gdy prawnik mówi mi, twoje działania są sprzeczne z prawem, wtedy ja mu odpowiadam, to zalegalizuj to, po to przecież studiowałeś prawo. Mówi to Evo Morales, były prezydent Boliwii. Mój drogi przyjacielu, dawaj ludziom tak dużo, jak to tylko możliwe. Gdy stwierdzisz, że dałeś im za dużo, dawaj im jeszcze więcej. Zobaczysz efekty. Ekonomiści będą cię straszyć zapaścią gospodarczą, ale to jest kłamstwo. Nie ma nic bardziej elastycznego niż gospodarka. Wszyscy się tego boją, ponieważ nikt się na tym nie zna. To w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku list Juana Perona do nowo wybranego prezydenta Chile, Carlosa Ibáñeza. Mówicie, że bank nie jest na sprzedaż, ale ja mogę go natychmiast wywłaszczyć, jeżeli tylko zechcę. To Hugo Chavez do prezesa Banku Regionalnego. Różnice w podejściu do bogactwa między imperiami angielskimi i hiszpańskimi. Imperium Hiszpanii. Bogactwo jest, gdy masz złoto. Imperium Brytyjskie. Bogactwo jest, gdy potrafisz zarobić na złoto. Powtórzmy to jeszcze raz. Imperium Hiszpanii. Bogactwo jest, gdy masz złoto. Imperium Brytyjskie. Bogactwo jest, gdy potrafisz tak pracować i wypracowywać takie towary, żeby z ich sprzedaży zarobić na złoto. I to są dwa fundamentalne podejścia i zarazem skrajnie sobie różne. W najbliższych odcinkach przyjrzymy się bliżej przyczynom problemów Ameryki Łacińskiej, gdyż to pozwoli lepiej zrozumieć, na czym tak naprawdę, z czym tak naprawdę musi mierzyć się prezydent Milei.
Punkt piąty. Chińskie ostrzeżenie. Chiny wstrzymały swap walutowy dla Argentyny o wartości sześć i pół miliarda dolarów z powodu wypowiedzi Milei, że nie będzie zadawał się z komunistami. Pomimo tego Argentyna rozliczyła się w terminie z zapadającej raty dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Jednym z elementów sporu z Chinami, oprócz nieprzychylnych wypowiedzi Milei w stosunku do Chin, była decyzja o zakupie amerykańskich myśliwców F szesnaście od Danii, zamiast negocjowanych wcześniej chińskich J F siedemnaście. U S A już zaaprobowały transakcję oraz zaoferowały pakiet serwisowy i szkoleniowy. Pokazuje to jasno kierunek polityki Milei w stronę związków z Zachodem i rezygnację ze ścisłych związków z państwami BRICS. Ale testem na właśnie zerwanie z państwami BRICS będzie za kilka dni. To będzie test i jeżeli wyraźnie Milei zerwie z nimi, to będziemy już mieli jeden, powiedzmy taki kluczowy punkt, który, który będzie można powiedzieć, że, że został załatwiony. Punkt szósty. Światowe Forum Ekonomiczne. Oto oświadczenie Javiera Milei w sprawie oskarżeń o jego związki z tą organizacją. Już dawno nie jestem w World Economical Forum i jestem jedynym z największych przeciwników Agendy dwa tysiące trzydzieści. Dobrze by było, żebyście przed oskarżeniem przeczytali i wysłuchali moje prawdziwe wypowiedzi, a nie tego, że coś, że ktoś twierdzi, co powiedziała jakaś osoba, która z kolei twierdzi, że ja to powiedziałem. Tak, to jest taki typowy przykład, że media nie pokazują, że ktoś coś mówi, tylko mówi ktoś, że ktoś inny powiedział to i to. I to jest ewidentny sygnał, że media w tym momencie kłamią i dezinformują. Siódmy punkt. Czy Milei to szaleniec czy geniusz? Różnica między szaleństwem a geniuszem jest efekt, jest sukces. Musimy więc jeszcze parę miesięcy poczekać na efekty działań, które podjął El Loco, czyli jak pamiętają Państwo z poprzednich odcinków, szaleniec, bo taki e, pseudonim ma, miał Javier Milei. I na koniec wszystkim oglądającym życzę zwycięstwa wolności słowami Milei. Viva la libertad carajo! Oraz by połowa, a jak już sugerują niektórzy nasi komentujący, nawet dziewięćdziesiąt pięć procent polskich urzędników poszła sobie afuera. Dziękuję. Do następnego odcinku.